Cześć dziewczyny!
Hej Sky Girls!
Przychodzimy do Was dzisiaj w bardzo świątecznym anturażu, <laughs> ponieważ przychodzimy do Was z takim pomocnikiem, manualem prezentowym.
Dwie śnieżynki.
E, Chcemy Wam przedstawić nasze cztery propozycje na prezenty, na święta i nie tylko. No ale wiecie, święta za pasem, więc my dzisiaj panie Mikołajowe.
Już za chwilę.
Cześć, ja jestem Ola.
A ja Ela. I razem stworzyłyśmy markę kosmetyków naturalnych Be the Sky Girl.
Be the Sky Girl. E, Tworzymy te kosmetyki od paru lat e, i robi nam to bardzo dużo radochy. <laughs> Chcemy się dzisiaj z Wami podzielić e, naszymi propozycjami na zestawy prezentowe. Bo wiemy, jaki to jest dylemat, co babci, co cioci, co dziewczynie brata. Wiecie, czasami niewiele wiemy o osobach, które chcemy obdarować.
No i właśnie na taką ewentualność jesteśmy bardzo dobrze przygotowane, bo mamy cztery zestawy, z czego dwa są właśnie takie bardzo, bardzo uniwersalne.
Mhm. No to co? Zaczynamy. Zaczynamy na niebiesko.
Od zestawu, który jest właśnie idealny dla adeptek naturalnej pielęgnacji, bo może stanowi taką bazową, e, bazową opcję, e, bardzo dobrą.
Dla tych, które już wiedzą, czego, co lubią i czego używają, ale też może być dobrym startem dla tych, które chcą się zacząć orientować lepiej, <laughs> w naturalnej pielęgnacji orientować.
Tak, naturalnie orientować.
Bo wiecie, podstawą zdrowej cery jest oczyszczanie. No i na niebiesko mamy zestaw oczyszczania, a w nim...
W skład którego właśnie wchodzi emulsja do demakijażu i mycia twarzy, dwa w jednym, i to jest bardzo ukochana Wasza emulsja Easy Going, tak właśnie jak się nazywa, tak też robi. Cudownie w prosty, miły i przyjemny sposób i bardzo skuteczny oczyszcza buzię, yy, i przygotowuje ją do dalszej pielęgnacji.
Tak, bo ona jest dwufazowa, ma fazę olejową i delikatny detergent, ale wszystko jest w jednym produkcie, więc wiecie, nie trzeba robić dwuetapowego oczyszczania różnymi produktami.
pięćdziesięciu. <laughs>
Easy Going daje radę.
Tak. Do tego jest dalszy etap, czyli tonizacja i to jest, słuchajcie, bardzo przyjemny moment.
Mm. Nasze Mist N'ROSES, nasze różane serum w płynie, to był hit ostatniego lata, ale to jest absolutny must have na każdą porę roku. To jest must have do torebki, do szuflady w biurze albo na home office, <laughs> bo naprawdę, słuchajcie, zimno na zewnątrz, ciepło w domu i w biurze, klimatyzacja, jeśli ktoś do biura jeździ.
Home office, tak?
I naprawdę ta skóra wymaga nawilżenia, nawodnienia, a możecie też używać go na makijaż, bo on bardzo dobrze sobie radzi.
Potrzebuje nawilżenia, ukojenia. Jeśli w home office również robicie makijaż, oczywiście.
No jak są telekonferencje, to się jednak ten makijaż jakiś tam robi, żeby wyglądać.
No tak.
Wiecie, na dole dres, ale u góry koszula. <laughs>
Słuchajcie, i ostatnim elementem tego zestawu jest nasza wisieneczka na torcie. I jest to peeling kwasowy, Peel Me Tender, który ma w sobie trzy kwasy: azelainowy, migdałowy, cytrynowy.
Mm. Bombę witaminową i mączkę owsianą, więc on rozświetli skórę, porządnie ją oczyści.
Właśnie.
E, bardzo dobrze też e, zamyka pory, e, więc
Raz w tygodniu zrobiony da Wam naprawdę piękną cerę.
absolutnie fantastyczny, fantastyczny efekt. Także zestaw niebieski, oczyszczanie poleca się dla, dla wszystkich, bez względu naprawdę na wiek kobiet, które dbają o swoją skórę.
Pod choinki. Od pięciu do stu pięciu, tak, tak zwykłyśmy mawiać, bo rzeczywiście, no dobra, dobra, <laughs> sto pięć na pewno.
No może pięć to trochę przesada. sto pięć na pewno.
Słuchajcie, wartość produktów w tym zestawie to jest sto dwadzieścia sześć złotych, to jest sto dziewiętnaście.
Ale że święta, niech się dzieje.
Kolejną propozycją, to jest też bardzo uniwersalna propozycja, ale tu stawiamy na przyjemności, no bo słuchajcie, no któż nie chce przyjemności?
Mm. Tak.
<laughs> Na święta są one niezbędne.
To jest, to jest taki zestaw, który porozpieszcza tych, którzy bardzo lubią rytuały i takie, wiecie, momenty kojące zapachem i celebracji, ale też to jest świetny zestaw dla tych, którzy są zabiegani, zabiegane, wielofunkcyjne sky girl, które łączą różne role w swoim życiu, aby nabrały chwili oddechu i po prostu zajęły się sobą, rozpieściły się bardzo.
Celebracje. Potrzebują relaksu. I znowu tak. I znowu jak kogoś dobrze nie znacie i nie wiecie dokładnie, jakie ma preferencje, jeśli chodzi jaką ma cerę, to to jest idealny zestaw.
Tak.
Słuchajcie, w skład tego zestawu wchodzą właśnie takie bardzo przyjemnościowe elementy, bo po pierwsze jest tam nasz mus do ciała, który nie dość, że cudownie nawilża, delikatnie natłuszcza skórę, bo ma masło shea, masło mango, olej chia, ryżowy, babasu, kwas hialuronowy.
Kwas hialuronowy
Na dodatek jest to jeszcze mega sylwestrowa opcja, bo ma
ma drobinki miki, które <laughs> pięknie rozświetlają skórę. Wiecie, to jest absolutne um, takie zwieńczenie pielęgnacji i takie glow.
glow.
E, pięknie to wygląda na skórze, pięknie się mieni, e, więc absolutnie daje dużo przyjemności dla ciała i ducha.
No i jeszcze, i jeszcze pachnie. I ten zapach rzeczywiście z Wami zostanie na dłużej, w związku z czym to jest super opcja sylwestrowa, nawet jeżeli Sylwester będzie, wiecie, ale w home office.
W kapciach.
<laughs> Więc słuchajcie, więc tu jest ten mus. Dodatkowo e, nasz e, umilacz, czasoumilacz i, e, i twórca nastroju, świeca Heartwarming, tak.
Heartwarming. Tak.
Ocieplająca serce swoim zapachem. Zapach jest taki bardzo kaszmirowy, otulający, bo tam jest ambra, bergamota, oud, więc takie bardzo ciepłe nuty.
Mhm. No i trzecim produktem jest produkt bardzo uniwersalny i bardzo potrzebny dzisiaj, to jest krem do rąk.
W tych czasach
W tym zestawie jest Take My Hand Darling i tu też takie Przyjemne, ambrowo-bergamotkowe zapachy. Panowie też bardzo lubią ten krem.
No i teraz... Mhm.
Ale jeśli jesteście niezdecydowani do końca, to my ten zestaw skompilujemy, ale jeśli znacie nasze produkty i wiecie, które zapachy naszych musów lubicie najbardziej i który z naszych dwóch kremów jest dla Was tym ulubieńcem albo będzie ulubieńcem dla osoby, którą chcecie obdarować, napiszcie nam to proszę w komentarzach do tego zamówienia.
Najlepszym. <laughs>
Wybierzcie sobie, czy chcecie mus Sweet Life, czy Just Say Yes, czy Wild Forest i czy chcecie nasz krem Handy Candy, cukierową, różową landrynkę, czy właśnie ten, który jest w tym zestawie Take My Hand Darling.
Czy tak? Landrynę. <laughs>
My spakujemy według Waszego życzenia. Jak nie napiszecie nic, to zrobimy tak, że będzie też dobrze.
No i słuchajcie, wartość tego zestawu to sto czterdzieści pięć złotych. Z racji świątecznych przyjemności <laughs> cena ląduje na sto trzydzieści dziewięć.
Zestaw przyjemności na różowo.
No i słuchajcie, teraz przechodzimy do tych bardziej wyspecjalizowanych zestawów, chociaż w gruncie rzeczy są one cały czas bardzo uniwersalne, bo zaczynamy od zestawu na zielono.
Tak. I to jest zestaw, który nazwałyśmy Włosing. To jest zestaw dla, dla wszystkich e, włosomaniaczek i olejomaniaczek, ale też dla takich kobiet, dziewczyn, które mówią: o nie, moje włosy nie tak wyglądają, coś zrobiłam, albo zrobiłam jakiś zabieg, albo jakieś rozjaśnianie i one są teraz suche, się nie u...
Pozdrawiamy Agę. <laughs> Coś się rozjechało, tak.
i teraz nie jestem z nich zadowolona.
<laughs>
Więc jeśli znacie takie e, cudowne dziewczyny, które e, kochają olejowanie, kochają pielęgnację włosów, ale też takie, które no nie są zadowolone ze swoich włosów, to to jest zestaw, który naprawdę pomoże zregenerować te włosy, ale jest bardzo prosty w użyciu.
No nie po drodze im, tak. Tak, to jest olejowanie dla opornych, słuchajcie, to jest, tu nie ma nic, co się może, tak.
Tak, to się, nie może się nie udać.
Bo słuchajcie, tu jest baza do olejowania w postaci naszego różanego serum Mist N'Roses, ponieważ ona świetnie nawilża, <laughs> mając wody różane, lawendową, mając sok z aloesu, kwas hialuronowy, sok z kokosa, więc to są takie bardzo nawilżające ekstrakty. I to tym psikamy najpierw i to jest znowu bardzo prosto, bo jest psik, psik, <laughs> bo jest bardzo taki fajny atomizer, a do tego, jak już popsikamy Mist N'Roses, to na to nakładamy olejek, nasze serum do olejowania włosów, które też, tak, skompilowałyśmy je z różnych olejów.
Bo jest super spray, tak. Nasze serum, oh my god,
Jest tam olej shea, olej chia, olej z czarnuszki, dwie frakcje oleju kokosowego, witamina E, więc jest to petarda regeneracyjna dla włosów, takie, taka, po której te włosy będą pięknie wygładzone, takie, wiecie, rozświetlone, takie błyszczące.
rozjaśnione, rozświetlone, błyszczące, tak, tak. I one będą zregenerowane na maksa.
No i słuchajcie, i to też jest, i to jest też bardzo proste, bo to znowu jest w atomizerze, więc na to psik, psik nakładacie drugie psik, psik.
Na wilgotne od serum różanego nakładacie olejek I naprawdę zawijacie te włosy, y, trzymamy na głowie taki opatrunek od kilku godzin, jak ktoś lubi, może pójść z tym spać.
<laughs> Możecie krócej, tak, a możecie krócej, możecie, wystarczy czterdzieści minut, czterdzieści pięć do godziny i już widać efekt, więc co jest wspaniałe, to to, że to się bardzo prosto zmywa, więc rzeczywiście tak, tak,
Tak. Mhm. To jest najważniejsze w olejowaniu. I to jest największy dylemat y, przy olejowaniu, że, że po olejowaniu często te włosy wyglądają po prostu y, słabo, są takie obciążone, a po tym olejku s-, tak.
<laughs> tak, że a tu nie będziecie miały tego efektu, będzie pięknie i jak już będzie pięknie, to wtedy wchodzi do gry trzeci element tego zestawu, <laughs> który, uwaga, bo jest to scrunchie, piękne, jedwabne scrunchie, handmade'owe, handmade'owe, zrobione przez te piękne rączki, oto one, które zrobiły.
No tak. Hand made.
<laughs> Słuchajcie, bo to jest artystka, ona po prostu po nocach szyje dla Was scrunchie.
Wiecie, Ela po nocach robi Excele i liczy różne rzeczy w naszym biznesie, a moim relaksem na tak zwaną wieczorną zmianę jest usiąść przy maszynie. Nie, ja naprawdę to bardzo lubię i z wielką przyjemnością i miłością uszyłam dla Was te scrunchie. Możecie je też nabyć na naszej stronie. No i takie piękne, jedwabne, w śliwkowym kolorze wylądowało też w tym zestawie.
Śliczne są. Mm. Słuchajcie, zestaw Włosing, wartość tego zestawu to sto trzydzieści siedem złotych, bo święta <laughs> to, to jest sto dwadzieścia dziewięć.
<laughs> I ma być przyjemnie. Na zielono włosing.
No i słuchajcie, ostatni, chociaż to jest last but not least, słuchajcie, to jest nasza absolutna petarda.
Not least.
Antypesel Plus.
Plus.
Tak, antypesel
Tak, w zestawie antypesel normalnie mamy krem Agent White James White, nasz kultowy już krem, który bardzo lubicie. On rozjaśnia przebarwienia, wyrównuje koloryt skóry, a do tego liftinguje tą, tą skórę. E, I e, żeby zestaw był zestawem, to do niego jest potrzebne serum.
jest... Tak, i to jest moje ukochane serum, bo to jest serum Keep Lift. Mhm. I to jest serum, które ma w sobie roślinny botoks, ma masę nawilżaczy, ta skóra po nim jest pięknie rozświetlona, e, napięta, taka wiecie, ujędrniona, nawilżona, więc ja absolutnie kocham to serum.
Mocno nawilżona. Mhm.
I to, tak, no bo to wy nazwałyście, bo to wy nazwałyście tak.
No i Wy też kochacie zestaw antypesel. On cofa, on to, on cofa, on cofa czas.
<laughs>
Ale żeby antypesel plus było plus, to dołożyłyśmy do niego nasze nowe dziecko. Nasz nowy krem do pielęgnacji okolicy oczu I Love You.
I love you.
Tak, i tutaj jest w tym zestawie również nasz krem, który absolutnie regeneruje skórę wokół oka, rozświetla, poprawia kontur, spłyca zmarszczki mimiczne.
Ale to tak od razu, wiecie, serio, to jest, tam jest argilerina, która robi to i nie ma.
Raz, dwa, trzy, pyk! I jest. Wiecie, wstajecie rano, yy, mało snu, zmęczenie, bieganina.
<laughs>
Ach, pielęgnacyjny rytuał w łazience, taki krótki, wiecie, pięciominutowy z, i nakładacie ten krem i po prostu od razu widzicie różnicę.
Ja go kocham, uwielbiam.
<laughs> Tak, jest, jest, to nasz nowy, jest to nasz nowy produkt, ale już widzimy rzeszę fanów i bardzo dobrych opinii, co nas bardzo cieszy. Więc wiecie, Antypesel Plus jest absolutnie dla każdej kobiety, która potrzebuje zregenerować skórę.
No i teraz dla kogo? Mhm. Mhm.
Albo takiej bardzo wymagającej, która już zna siebie i stosuje pielęgnację naturalną, e, będzie bardzo zadowolona, ale też dla takich osób i kobiet, które są wcześniej urodzone, czyli borykają się już z jakimiś zmarszczkami i, i zwiotczeniem skóry.
Albo tak, albo są, albo są totalnie przemęczone, wiecie, wszystkie młode mamy, tak!
Wiecie, wszystkie młode mamy, tak, nie, spi, nie śpiące po nocach, e, bo pielęgnacja naturalna, ale naprawdę skuteczna, więc panowie, to jest absolutnie zestaw dla waszych dam.
Pamiętajcie, wasze królowe czekają na niego. <laughs>
No i co tu dużo mówić? Tu są nasze absolutne hity pielęgnacyjne.
Tak, dlatego ten zestaw, wartość tego zestawu, no, jest y, trzysta siedemnaście złotych. No ale z racji tego, że święta, to mm, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Święta. A co tam? Niech się dzieje. <laughs> Specjalnie dla Was. Także na fioletowo Antypesel Plus.
Ekskluzyw.
Najlepszy z tych wszystkich.
<laughs> Słuchajcie, to są nasze propozycje zestawowe.
Mhm.
Oczywiście, jeżeli potrzebujecie jakiegokolwiek doradztwa, pomocy w czymkolwiek, dzwońcie do nas, piszcie.
Piszcie.
Te numery telefonu są do nas.
Tak, te, które widzicie na stronie, to na stronie to, to my, to my za nimi stoimy.
My odpisujemy, tak. My, my odpisujemy na wasze wiadomości, więc
Jak, tak, jak napiszecie na hello, to na pewno Wam coś doradzimy. Czasami wysyłacie,
na Hello, na Facebooku, na Instagramie, gdzie wam, gdzie wam pasuje.
czasami wysyłacie nam zdjęcia, szczególnie panowie, taki wiecie, zdjęcia ukradkiem zrobione w łazience, co jego dama stosuje i wtedy też jesteśmy w stanie zorientować się po, po tym, co na półce się znajduje, możemy Wam coś doradzić. Więc jeśli macie jakieś pytania, dodatkowe sugestie do tych zestawów prezentowych, to jesteśmy otwarte na Wasze sugestie i propozycje i postaramy się Wam ułatwić
Mhm. Proces decyzyjny.
proces. No i w ogóle zapakujemy, wyślemy, a Wy tylko podpiszecie karteczkę i pod choinkę.
<laughs> Będziecie, tak, będzie pięknie i na gotowo. A jeżeli absolutnie nie macie pomysłu i nie chcecie podejmować decyzji za kogoś, to na naszej stronie macie również opcję zakupu voucherów, takich voucherów, gdzie Wy wybieracie nominał, kwotę i obdarowujecie takim, takim bonem prezentowym osobę ukochaną i, i, i też jest pięknie.
Mhm.
Ona potem przychodzi do nas i wybiera to, co chce.
Tak. Tak.
Więc to też jest bardzo dobra opcja.
Bardzo dobra opcja. Mhm. Także zapraszamy Was do zakupów. Pamiętajcie, subskrybujcie nasz kanał, bądźcie z nami w kontakcie. Łapki w górę, <laughs> tak. Matki internetu, wiecie, my się dopiero z tym YouTube'em rozkręcamy.
Rozkręcamy się, tak, to są początki.
Naprawdę to są początki, będzie tego dużo więcej, mamy z tego niezły fan. No i uważam, że to jest bardzo dobry sposób komunikacji z Wami, więc bądźcie tu z nami. No i w najbliższym czasie, już za chwilę, będzie się działo dużo fajnych rzeczy.
Black Friday.
Cicho! Widzicie, to jest straszne naprawdę. Trzymajcie się ciepło. <laughs> Dobrego dnia dla Was. Pa!
No pa.